Nie dajcie zabierać kwiatów Straży Miejskiej i Służbie Porządkowej!
Nigdy z królami nie będziemy w aliansach, nigdy przed mocą nie ugniemy szyi, bo u Chrystusa my na ordynansach słudzy Maryi. Więc choć się spęka świat i zadrży słońce, chociaż się chmury i morza nas rożą, choćby na smokach wojska latające nas nie zagrożą. Bóg naszych ojców i dziś jest nad nami, więc nie dopuści upaść żadnej klęsce. Wszak póki On był z naszymi ojcami, byli zwycięzcy. Więc nie wpadniemy w żadną wilczą jamę, nie uklękniemy przed mocarzy władzą, wiedząc, że nawet grobowce nas same Bogu oddadzą. Ze skowronkami wstaliśmy do pracy i spać pójdziemy po wieczornej zorzy, ale w grobowcach my jeszcze żonacy i hufiec Boży. Bo kto zaufał Chrystusowi Panu i szedł na święte kraju werbowanie, ten de profundis z ciemnego kurhanu na trąbę Bóg jest ucieczką i obroną naszą, póki On z nami, całe piekła pękną, ani ogniste smoki nie ustraszą, ani ulegną. Nie złamie nas głód i żaden frasunek, ani zhołdują żadne świata hołdy, bo na Chrystusa my poszli werbunek, na Jego żołdy.
Wyciągnij sprawiedliwą dłoń, bo mamy cudzych stron do Ciebie, o Polski i Polską broń. O Boże, skruszeń nieco się nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz dom. O Boże, skrusz ten nieco się nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz dom. O usłysz, Panie, skargi nasze, o usłysz nasz tułaczy śpiew. Za Wisły męczeństwa to Cię woła krew. O Boże, stwórz tę piękną nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz dom. O Boże, stwórz tę piękną nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz dom.
Każdy z nas jest cząstką tej biało-czerwonej flagi, bo tu, w tym miejscu, dziś na krakowskim Przedmieściu bije serce wolnej Polski.
Dźwięczy rekwiem od dzwonu kloszem. Salonowcy, skończcie tę wrzawę. O czas smutnej zadumy proszę, gdy prezydent idzie na Wawel. Kogo wiedzie w żałobnej gali? Jakieś cienie mundurów krwawe. Ci w Katyniu z dołów powstali, z prezydentem idą na Wawel. Idą wolno, lecz równym krokiem, bo im marsza rozbrzmiewa Wawel. Niezbadanym Boga wyrokiem, z prezydentem ciągną na Wawel. Idą wolno, lecz równym krokiem, co wwiódł ich na Wawel. Cicho śpią, ale może obudzi ich los w nas to, co czyste i prawe. Niech pojedna partię i ludzi dzień, gdy oni dotarli na Wawel. Idą wolno, lecz równym krokiem, bo im marsza rozbrzmiewa Wawel. Niezbadanym Boga wyrokiem.
Pamięci dotarł do nas. Ten marsz jest po to, żeby Polska była Polską. Powitajmy prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego. Bardzo prosimy o nienapieranie na ochronę, proszę Państwa. Bardzo prosimy o nienapieranie na ochronę. Zapraszamy pana prezesa. Pan prezes Jarosław Kaczyński.
Dziękuję. Serdecznie dziękuję. Patrzę na was i myślę o jednym. Myślę o tym, że ten dzień, dziesiątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, pokazał już, pokazał z całą pewnością, że polski obóz patriotyczny jest silny. Polski obóz patriotyczny jest w stanie obronić naszą ojczyznę.
Obronić przed kłamstwem, obronić przed tym wszystkim, co kłamstwo ze sobą niesie. Obronić naszą godność, naszą suwerenność, obronić Polskę godną, silną, sprawiedliwą. Dziś jestem pewniejszy niż kiedykolwiek w ciągu tych ostatnich trzech lat, że zwyciężymy. Że zwyciężymy. Są w nim różne organizacje, różni ludzie. Ogromny wkład wnosi Radio Maryja, wnosi niezależna prasa z Gazetą Polską i klubami polskimi. Wnosi ruch imienia Lecha Kaczyńskiego. Inne ruchy, Solidarne Dni dwa tysiące dziesięć. W końcu wnosi Prawo i Sprawiedliwość. Chciałem tym wszystkim, którzy przez te lata pozostali wierni, tym wszystkim, którzy tu przychodzili, którzy są tutaj dzisiaj, serdecznie podziękować. Chciałem podziękować tym, którzy podejmowali decyzje. Podejmowali decyzje zgodnie z tą podstawową zasadą, że najważniejsza jest miłość ojczyzny, a miłość ojczyzny w wypadku tej ojczyzny, w wypadku Polski oznacza także miłość prawdy. Miłość tej prawdy, która odnosi się do zwykłych ludzkich spraw, ale i także tej najważniejszej, która odnosi się do Boga. Bo korzeniem Rzeczypospolitej jest Chrystus. To mówił Piotr Skarga i to pozostaje aktualne po dziś dzień. I zawsze będzie aktualne. Póty będziemy silni, póty będziemy gotowi, póty będziemy w stanie się obronić, póty korzeniem Rzeczypospolitej będzie Chrystus. Powtarzam to jeszcze raz, bo o tym trzeba pamiętać. O tym trzeba pamiętać, szczególnie w tych trudnych dniach naszej ojczyzny. Tu jesteśmy razem, mamy poczucie siły, ale pamiętajmy, nasi przeciwnicy, nasi przeciwnicy tu, w Polsce i ci z zewnątrz też są silni, bardzo silni i chcą koniecznie zrealizować swoje zamiary. Nie pozwolimy im na to, nie pozwolimy im na to, nie pozwolimy na to, by Polskę upokorzyć, ostatecznie zniszczyć.
Nie pozwolimy na to, by z Polską można było wszystko zrobić. A żeby nie pozwolić, to przede wszystkim w tym momencie, w tym momencie naszej historii musimy nie pozwolić na smoleńskie kłamstwo. I jesteśmy tej prawdy coraz bliżej. Idziemy pod górę, trudną drogą. Utrudniają ją nam, rzucają kłody pod nogi, a bywa, że i rzucają ciężkie przedmioty na głowę. Ale mimo wszystko idziemy. I ostatnie dni przyniosły kolejne dowody, że ten nasz marsz jest skuteczny. Są coraz to nowe filmy, coraz to nowe akty i coraz to nowe ustępstwa ze strony władzy. Bo władza przyciśnięta musi się cofać. Tylko musimy o tym wiedzieć, że trzeba działać konsekwentnie, zdecydowanie w jednym kierunku. Jeżeli tylko będziemy to wiedzieli, jeżeli będziemy to wiedzieli dzisiaj, ale jeżeli będziemy to wiedzieli także za miesiąc, za rok, kiedy przyjdą wybory, to z całą pewnością zwyciężymy. Cała prawda wyjdzie na jaw. Cała prawda o tym, co się stało. A z tej prawdy będzie budowana Polska. Polska taka, jakiej chcemy. Jakiej chciał prezydent Rzeczypospolitej, mój świętej pamięci brat Lech Kaczyński, jego przyjaciele, ci wszyscy, z którymi szedł razem. Byłby tu dzisiaj także z nami, gdyby historia potoczyła się inaczej. Nie może być dzisiaj przywódcą obozu patriotycznego, ale jest jego patronem. Pamiętajmy o nim. Pamiętajmy o jego małżonce Marii. Pamiętajmy o prezydencie Kaczorowskim. Pamiętajmy o najbliższych przyjaciołach prezydenta, o posłach Prawa Sprawiedliwości, o senatorach Prawa i Sprawiedliwości, o tych wszystkich, którzy byli reprezentantami tej samej sprawy, którą i my reprezentujemy i dla której tu żeśmy się zgromadzili. Pamiętajmy, pamiętajmy dziś, pamiętajmy jutro, pamiętajmy w czasie z punktu widzenia tej chwili odległym, bo historia toczy się ciągle, ciągle wracają różnego rodzaju zagrożenia. Polska jest wyzwaniem. Jest, jak mówił dzisiaj ksiądz biskup, cytując poetów, trudnym wyzwaniem, ale temu wyzwaniu możemy podołać. Nieraz w historii pokazywaliśmy, że potrafimy podołać. I żadne Akcje, żadne przemysły pogardy, żadne rechoty, jak to już raz mówiłem, nam w tym nie przeszkodzą. Bądźcie pewni, bądźcie pewni szczególnie dzisiaj, szczególnie w tym wielkim tłumie, że zwyciężymy. Ale bądźcie pewni także wtedy, kiedy wrócicie do swoich domów, kiedy być może niektórym z was będzie trudno, bo żyjecie wśród ludzi, którzy mają inne poglądy i często nie potrafią się pogodzić z tym, że wy macie takie, jakie tutaj reprezentujemy, że wy jesteście patriotami. Pamiętajcie, patriotyzm, miłość ojczyzny w końcu zwyciężą. Zwyciężą w waszych środowiskach, zwyciężą w Polsce. Będziemy mieli wielką Polskę, bo jesteśmy wielkim narodem. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Od rodziców z Krakowa słyszałam dzisiaj w radiu, że na krakowskim Przedmieściu jest bardzo niewielu ludzi. Że mało ludzi jest w, w Warszawie. Mało ludzi pamięta. Zobaczcie, ilu was jest. Chciałam was wszystkim Państwu bardzo serdecznie podziękować. Tym wszystkim, którzy są tu w Warszawie razem ze mną, z nami. Tym wszystkim, którzy w innych miastach Polski dziś pamiętają, co wydarzyło się dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. To bardzo ważne osobiście dla mnie, ale ważne także dla Polski, bo tak jak powiedział Jarosław Kaczyński, mój stryj, moja najbliższa rodzina. To jest ważne w naszym marszu do prawdy, bo ta prawda jest potrzebna nam, każdemu z nas, wszystkim Polakom, naszemu państwu. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Jestem bardzo wzruszona Waszą obecnością i naprawdę wdzięczna. Trwajcie dalej. Dziękuję.
Bardzo prosimy o zabranie głosu panią Ewę Kochanowską.